Tym razem takie ujęcie wieczorem. O, wszystkie kotki tutaj. Zobacz, co ja mam dla was. Chodźcie, ja mam dla was dzisiaj fajne rzeczy. Zobacz, Niuniek. No, mięsko, mięsko. No mięsko, chodźcie. Chodźcie, dostaniecie mięsko. <laughs> No czekajcie, damy wam mięsko. Proszę, proszę. Ciotka nie pokroiła dobrze, ale dacie radę. No, proszę. Hmm? Ale będzie dobry. Ale kotki wcinają. Ciotka dzisiaj kupiła mięsko. O, już się zaczynają groźne lwy i tygrysy. Czemu znowu kreda tutaj leży? Ale kotki pojedzą. Pyszne jedzonko, czekajcie. Przy okazji zamkniemy drzwi, żebyście mi nie zwiały. No wcinaj, wcinaj, tak, łap. Łap tą myszkę, łap, kochanie. Taka pyszna mysza. A co to nie ma światła? Jest, no. Co ty wyprawiasz? Zabawkę sobie znalazłeś? Fajna jest taka zabawka, można się bawić, nie? Prawdziwe polowanie. Prawdziwe takie polowanie. Hmm? Chodź, kochanie, chodź. No chodź, tak. Tak, tak, tak. No gdzie jest to jedzonko? Szeluś, właśnie. Gdzieś? Wcinaj. Pycha. <laughs> To jest, to jest właśnie kot, który nie jest głodny, <laughs> który sobie robi zabawę. No fajnie, to jest właśnie super, że masz takie, taką, takie polowanie. No, ja ci nie będę zabierać, Uluś, nie martw się. Nie martw się, słodziaczku. Zrobiliśmy troszkę odwrotnie niż trzeba, bo trzeba zrobić tak, że to mięsko powinno być nagrodą w, w tym, w zabawie, w tak zwanym ciągu łowieckim. Także niech one sobie zjedzą, o ile zjedzą. <laughs> Co ten szelek wyprawia? A, a.
Co ten szelek wyprawia? No kotki sobie troszkę ząbki poczyszczą. No tutaj młodzież wcina, a Szeluś też zaczął wcinać. Nie wiem, jakim cudem już nakręciłam pięć minut tego filmu. Także zrobimy inaczej. Pobawimy się, a na końcu jeszcze dostaną po kawałeczku. Jako nagrodę.